Dzień dobry, jestem bardzo zadowolona, bo już mnie obejrzało 41 tysięcy. To nie jest najważniejszy punkt w moim życiu, ale to po prostu mnie motywuje, tak? Budzę się rano i no co, najpierw kawa, a później filmik. I już mam motywację, tak? Za chwilkę do pracy. W pracy, mając przerwę, no co, wchodzę w YouTube i widzę właśnie, że nas jest coraz więcej. No, fajnie. Fajne uczucie. Ja oglądam moje własne filmiki, bo chyba, <laughs> bo zaczęłam się lubić. Lubię się, lubię, jak wyglądam, jak się mylę, bo wiem, kiedy się mylę. Tylko nagrywając tego się nie słyszy, tak? Od razu uśmiech na twarzy. Moją terapią jest oglądanie na przykład wczorajszy filmik. Co powiedziałam, jak, co mogłabym zmienić. Wspominam polski. Ale na razie 41 tysięcy. A kiedy Wam życzę miłego dnia, to naprawdę Wam życzę miłego dnia. Super, mega fajny dzień Wam życzę. No. Dużo rzeczy zależy od nas. Humor, wybrać to, a nie tamto. Zachowanie nasze, to wszystko wybieramy my. To w sumie łatwa sprawa. Dobra, damy radę.